Witam, w tym filmiku pokażę Ci, jak odciążyć baterię. Część druga. A więc wchodzimy w jakąkolwiek aplikację. Na przykład niech będzie Messenger. Przytrzymujemy. Kolejno wykrzyknik z prawej strony, czyli to. Sieć komórkowa. Ze względu na użycie danych w tle odznaczamy, ponieważ jak widać na górze w tle cztery zero jeden mega jest użyte, więc coś tam jadło. Cofamy. <coughs> Wchodzimy, sorry, wchodzimy w baterię. No i dajemy ograniczone. Dzięki temu powinniście zachować żywotność baterii. Bo wiecie, jak to jest, jeżeli na przykład większość tych aplikacji pewnie ma to włączone, czyli to, no to zużycie danych zawsze jest, a tych aplikacji jest, no trochę ich jest. Ja zobaczę, ile u mnie mam. czterdzieści, ale to nieprawda, bo jest trzysta dwadzieścia. Więc jak widać, trochę ich jest. Powodzenia i trzymajcie się.